Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage wersja Businessline w kolorze Dark Pentametal. Taka konfiguracja już tutaj była, ale bardziej chciałbym Wam pokazać przy okazji tego samochodu akcesoria, które ma dołożone, czyli wertykalny hak holowniczy, oświetlenie pod drzwiami z przodu i oświetlenie przestrzeni wokół bagażnika. E, a też fajnie się złożyło, że tutaj jest druga Kia Sportage z hakiem holowniczym wypinanym, to przy okazji pokażę Wam różnicę między tymi hakami. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację, obejrzyjmy ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage, wersja Businessline z pakietem Drive Wise Plus, hybryda jeden sześć turbo sto osiemdziesiąt koni plus silnik elektryczny, w sumie zespół napędowy ma dwieście trzydzieści koni i trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Drive Wise Plus, czyli system kamer trzysta sześćdziesiąt, system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego, felgi osiemnastki, to wersja Businessline. Wersja Businessline to również inteligentne, adaptacyjne reflektory full L E D, które naprawdę robią robotę. Ciemne szyby, chromy wokół okien, reling, elektrycznie składane lusterka, hamowanie autonomiczne, aktywny tempomat. Ładny. Ale tak jak powiedziałem, chciałbym Wam pokazać akcesoria przy okazji tego samochodu. Na dłuższy film nie mam czasu, bo klient już czeka, już podpisuje dokumenty. Tutaj mamy oświetlenie, czyli ten lampka LEDowa, oświetlenie miejsca przy otwieraniu drzwi. Jest jasno, więc tego specjalnie nie widać, ale uwierzcie mi, w nocy to robi robotę, już kiedyś pokazywałem. Wymieniono oświetlenie wnętrza na LEDowe. Tam również. Również. Tam myślę, że też. Również. Cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu, ambientowe oświetlenie, selektor zmiany biegów, tapicerka materiałowa skórzana po bokach, skóra ekologiczna, w środku materiał, fotele oczywiście podgrzewane, podgrzewana kierownica. Takie optimum uważam, jeżeli chodzi o wyposażenie. Skrajne siedziska podgrzewane. Jeszcze mamy regulację temperatury dla pasażerów z tyłu, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia. Skrajne siedziska są podgrzewane z dwustopniową regulacją.
Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, to wiemy, że można ustawić wysokość, szybkość i to, że będzie się automatycznie otwierała. To jest fajne. To jest jeden z moich ulubionych akcesoriów, czyli oświetlenie przestrzeni wokół bagażnika. Tego tutaj znowu nie widać, bo jest jasno, ale nocą zrobi to dobry efekt, bo oświetli trochę i bagażnika, trochę w przestrzeni wokół. Pokazywałem to również w warunkach nocnych, więc zapraszam do poszukania filmów na kanale. A tutaj chyba klienta pokrowce. No i hak, hak wertykalny. Tak wygląda to z bliska. Gniazdo można podwinąć. O. No i po wypięciu tutaj ściągamy zaślepkę, przekręc-, wciskamy, przekręcamy, wypinamy. Zostaje tylko to. Tutaj. To tylko będzie wystawało, może Wam to pokażę. O. Widzicie? Wystaje tylko to jedno ucho małe. Jeżeli chodzi o wpięcie, to wygląda to dokładnie tak. Tutaj wkładamy kluczyk, blokujemy, żeby nikt nam tego nie wypiął. Idźmy dalej. Tu już byliśmy. I tutaj jest drugi L E D, który oświetla nam przestrzeń pod nogami dla pasażera, jak będzie wysiadał. No i tu jeszcze klient prosił o montaż wideorejestratora. Proszę bardzo, zamontowany, zobaczcie. Wystaje, kabel wystaje tylko tyle, ile musi wystawać, żeby podpiąć. Dobra robota. No i skoro już tego obejrzeliśmy, obejrzeliśmy hak wertykalny, to teraz obejrzyjmy z bliska hak holowniczy wypinany. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Procedura wypięcia jest dokładnie taka sama. Czyli wyciągamy zawleczkę. Wyciągnąłem za dużo zawleczki. O, wajcha, wypinam kulę. Różnica jest taka, że tutaj zdecydowanie więcej zostaje. Kulę też można podpiąć. Tutaj wkładamy zaślepkę, ale zdecydowanie więcej wystaje. Więc tamten jest zdecydowanie bardziej dyskretny. Jest oczywiście droższy, ale wygląda zdecydowanie lepiej po wypięciu zwłaszcza.
Z- zawleczka. I gotowe. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. A, tu jest jeszcze z tyłu wideorejestrator. Teraz go zobaczyłem. O, również dobra robota. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Nowemu właścicielowi życzę tylko przyjemności z jazdy. Dziękuję za cierpliwość na czas nagrania filmu. Dobrego dnia Wam ży- wszystkim życzę. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.